Czcigodni zgromadzeni, szanowni Państwo, ja mam świadomość upływającego czasu, dlatego znacznie skrócę swoje wystąpienie. Jest ono poświęcone Polsce wielu kultur, ale na wstępie chciałbym wyrazić serdeczną wdzięczność i radość z tego, że tego typu wystąpienie zostało powierzone członkowi kultury mniejszości w Polsce, bo może właśnie przez to zostanie odebrane jako wystąpienie autentyczne. Skracam całą część, czy opuszczam całą część historyczną, pokazującą korzenie wielokulturowości polskiej, ale może żeby tylko jedną danę liczbową zobrazować, to przytoczę jeden fakt ze spisu ludności, powszechnego spisu ludności z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, który uświadamia nam zróżnicowanie kulturowe Polski historycznej, w tym wypadku Polski międzywojnia. Według spisu z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku językiem polskim jako rodzimym posługiwało się dwie trzecie obywateli, a to oznacza, że dla jednej trzeciej obywateli Rzeczpospolitej językiem rodzimym był inny język aniżeli język polski. To pokazuje jakby rzeczywistość wielokulturowej ojczyzny. Tragiczne wydarzenia drugiej wojny światowej i konsekwencje, które w wyniku nich nastąpiły, przesunięcie granic, migracja ludności, spowodowały wzrost homogeniczności polskiego społeczeństwa. Według spisu z dwa tysiące drugiego roku trzydzieści siedem milionów Polaków jasno deklarowało swoją narodowość polską, niepolską, niecałe pięćset tysięcy. Wyniki spisu z dwa tysiące jedenastego roku jeszcze w tym zakresie nie są oficjalnie podane. Ta liczba nieznacznie wzrosła, ponieważ około czterysta tysięcy osób zadeklarowało narodowość śląską. Tym niemniej nie zmienia to faktu, że Polska, dzisiejsza Polska jest Polską stosunkowo homogeniczną, zarówno jeśli chodzi o narodowość, jak i o religię. Oczywiście pomijam znane wszystkim zróżnicowania religijne, pomijam również kwestię sekularyzacji, która jest sukcesywnie badana zarówno przez uniwersytety, jak i instytuty badania opinii publicznej, które pokazują jednak powolną, ale postępującą sekularyzację. I przejdę do problemu. Dane statystyczne wskazują na wysoki poziom homogeniczności narodowej Polaków. Powstaje więc pytanie o społeczne, a nie tylko historyczne znaczenia Polski wielu kultur. Bo to, że historycznie Polska taką była, to właśnie wykazywałem w referacie, którego nie przeczytałem. Niewątpliwie, Niewątpliwie to określenie ma uzasadnienie z perspektywy wspólnot mniejszościowych, jak moja. Polska wielu kultur jest dla mniejszości projektem pożądanym. Jest ona również ważna z perspektywy integracji europejskiej i procesów globalizacji. Wydaje się jednak, że idea wielokulturowości ponosiła porażkę tam, gdzie prezentowano jej znaczenie z perspektywy zewnętrznych interesów rozmijających się ze świadomością i autoidentyfikacją większości obywateli. Zasadniczym zadaniem w realizacji idei Polski wielu kultur jest więc zmiana świadomości Polaków, zwłaszcza przynależących do kultury większości. Rozpocznijmy więc od wskazania kilku wybranych, rzeczywiście wybranych, znowu pominę, skoncentruję się na jednym tylko wybranym czynniku ograniczającym proces rewaloryzacji wielokulturowości. Mam świadomość, że takie czynniki występują w różnych krajach, tutaj skoncentruję się na sytuacji rodzimej. Do czynników tych zaliczyłbym między innymi postfiguratywny, etnocentryczny i autoapologetyczny charakter tożsamości społecznej Polaków, stosunkowo ciągle niską mobilność i przywiązanie lokalne. Mówimy tutaj oczywiście o obrazie statystycznym, a nie o konkretnych jednostkach. Skoncentrujmy się tylko na tym pierwszym czynniku. Tożsamość grup społecznych powinna opierać się na balansie między identyfikacjami historycznymi i własną wizją przyszłości. Polska tożsamość preferuje natomiast orientację przeszłościową ze specyficzną komponentą treściową. Nie jest nią jednak wielokulturowość. W monografii powstałej w oparciu o badania empiryczne dotyczące tożsamości narodowej Polaków czytamy: Wyniki przeprowadzonego badania świadczą o wyraźnie wykrystalizowanym poczuciu odrębności narodowej Polaków. Przypisujemy sobie wyjątkowe cechy wyróżniające nas spośród narodów zamieszkujących w Europie Środkowo-Wschodniej. Jesteśmy przywiązani do tradycyjnych wartości wspólnotowych, religijnych, narodowych i rodzinnych. Zasoby aksjologiczno-symboliczne tożsamości narodowej Polaków mają orientację postfiguratywną. Przeszłość stanowi wzorzec dla teraźniejszości i przyszłości. Koniec cytatu. Postfiguratywny charakter koresponduje ze specyficzną matrycą treściową pamięci społecznej, w której dominantę stanowią nie tyle Polska wielu kultur, czy na przykład zwycięstwo nad komunizmem, czy też sukcesy gospodarcze, o których wspominał pan prezydent, ile przede wszystkim pamięć wojny. Według sondażu C O B O S u z dwa tysiące dziewiątego roku wykonanego siedemdziesiąt lat po wybuchu drugiej wojny światowej, ale te wyniki potwierdzają również liczne badania nad pamięcią Polaków. Pokazują zróżnicowania regionalne, ale wyniki są bardzo podobne. Dla siedemdziesięciu dwóch procent Polaków wojna ta jest ciągle żywą częścią historii i po wydarzeniach związanych z papieżem Janem Pawłem drugim zajmuje najwyższe miejsce w hierarchii wydarzeń godnych upamiętnienia.
Tak ukształtowana pamięć jest następnie pragmatycznie odnoszona do współczesności. Musimy pamiętać, że zgodnie z badaniami tak zwanych historyków pamięci, pamięć społeczna nie odzwierciedla przeszłości w sposób obiektywny, lecz ma charakter pragmatyczny. Jest funkcją tego, jak dane społeczeństwo chce obecnie postrzegać siebie i swoje relacje z innymi. W tym sensie jest ona rozumiana jako element współczesnej tożsamości danego społeczeństwa. Koncentracja na cierpieniu i sukcesie oręża polskiego, to jest oczywiście metafora, prowadzi do narodowej, postfiguratywnej interpretacji rzeczywistości, której cechami są unifikacja narodu jako całości i preferowanie binarnych opozycji swój-obcy. W czasie konfliktu naród to jednocząca całość, w której wewnętrzne różnice powinny być przecież niwelowane. W taki sposób wzorce z przeszłości mogą, mogą, podkreślam, dostarczać schematów dla percepcji świata dzisiejszego. Teraz rozwijam wątek związany z mobilnością Polaków, która też jest bardzo specyficzna i co z tego wynika dla tożsamości, ale pominę to. Dostrzegając zjawiska hamujące otwarcie wielokulturowe, spróbujmy obecnie przytoczyć kilka argumentów uzasadniających sens urzeczywistnienia Polski wielu kultur. Dlaczego jest ważna Polska wielu kultur? Pierwszy dotyczy wieloaspektowej przynależności kulturowej współczesnego człowieka. Za Antoniną Kłoskowską, znaną polską socjolożką, możemy stwierdzić, że każdy uczestnik narodowej wspólnoty buduje pełną tożsamość swojej osoby z uwzględnieniem identyfikacji narodowej, dokonywanej jednak w swoisty sposób. Nikt na przykład nie jest Polakiem po prostu i tylko Polakiem. Ale każdy Polak jest na swój sposób związany z jednostką narodowej kultury, a z tą więzią łączy ponadto przynależność do wielu innych wspólnot kulturowych i subkulturowych. Co więcej, w dzisiejszych czasach owa mozaika kulturowa coraz częściej przestaje się układać w spójną, hierarchiczną strukturę. Na samym szczycie tożsamość narodowa, religijna i później te pomniejsze tożsamości, tworząc obecnie konglomerat przypominający bardziej kulturowy patchwork. W tym sensie międzykulturowość przestaje być jedynie projektem spotkania i integracji wyodrębnionych grup społecznych i reprezentowanych przez nie kultur, lecz zaczyna być problemem relacji międzyludzkich jako takich. Z tej perspektywy Polska wielu kultur to nie tylko Polska różnych grup etnicznych, regionalizmów i wyznań religijnych, lecz również, a może przede wszystkim Polska obywateli, których jednostkowe tożsamości w coraz wyższym stopniu ulegają indywidualizacji kulturowej.
Drugi argument jest związany z zapoczątkowanym przez transformację ustrojową tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku procesem rewaloryzacji specyfiki kulturowej poszczególnych regionów i powolną dekonstrukcją jednej dominującej w całym kraju narracji historyczno-kulturowej. Mimo ciągle bardzo wysokiego przywiązania do lokalnej wspólnoty i miejsca zamieszkania, wzrasta w niektórych regionach Polski świadomość własnej tożsamości. W tym kontekście Polska wielu kultur staje się faktem, który wymaga nie tylko kształcenia regionalnego, lecz również edukacji obywatelskiej polegającej na alfabetyzacji różnic kulturowych. Trzeci argument jest związany z otwarciem granic, mobilnością rynku pracy, integracją europejską, a szerzej procesami globalizacji. Jego częścią składową jest również polityka humanitarna wobec uchodźców. Z tego względu spotkanie z odmiennością kulturową, narodową, etniczną czy religijną zaczyna towarzyszyć nie tylko Polakom wyjeżdżającym za granicę, lecz również spotykającym cudzoziemców na terenie własnego kraju. Chcieliśmy sprowadzić z zagranicy pracownika, a przyjechał człowiek. To znane stwierdzenie obrazuje nie tylko wymiar socjalny migracji, lecz również jej kontekst kulturowy. Przybysz to człowiek, który nie tylko przebywa na terytorium Polski, lecz również realizuje potrzeby w zakresie pielęgnowania własnego języka, obyczaju czy religii. Proszę Państwa, w tym miejscu dochodzimy do podstawowej kwestii, a mianowicie aksjologii kultur. Kultury nie są neutralne aksjologicznie i dlatego nie można ich zunifikować czy sprowadzić do wspólnego mianownika. Polska wielu kultur to Polska wielu normatywności. Każda kultura wysuwa bowiem roszczenie do własnej normatywności, a kultury religijne formułują wręcz ekskluzywny postulat wyłącznej prawdziwości. Tak więc jak nie można wyobrazić sobie religii relatywizującej własną prawdę, nie ma takiej religii, tak nie może istnieć obszar neutralnego spotkania kultur. Żadna z kultur nie może bowiem zrezygnować z własnej normatywności, a wszelkie próby ustanowienia normatywności zewnętrznych i obiektywnych będą, będą formą przemocy symbolicznej realizowanej w imię arbitralnego interesu politycznego. Na czym polega więc urzeczywistnienie wielokulturowości? Odpowiedź na to pytanie jest bardziej skomplikowana, aniżeli jeszcze niedawno wydawało się to jej orędownikom. Wielokulturowość jako idea poszerzania własnej tożsamości w relacjach z innymi kulturami ma niestety ograniczone możliwości urzeczywistnienia. Tak więc Polska wielu kultur to kraj, w którym znacznie więcej uwagi niż dotychczas poświęcimy prawnym gwarancjom współistnienia kultur. Określimy zasady i granice urzeczywistniania własnej kultury. Zintensyfikujemy programy alfabetyzacji odmienności kulturowych. Sformułujemy pytania o kształt społeczeństwa przyszłości oraz uznamy, że w praktyce społecznej ścierają się interesy normatywne poszczególnych kultur.
W tym sensie wielokulturowość opiera się na kulturze rozmowy i dyskursu. W świetle powyższego Polska wielu kultur staje się zagadnieniem nie tylko prawnym, lecz również etycznym i edukacyjnym. Dyskurs społeczny opiera się bowiem na etosie i kształceniu. Stanowi on przedmiot odpowiedzialności państwa i kościołów za kształt życia społecznego. Nawiązując do ostatnich pytań dotyczących legitymizacji nauczania religijnego w szkole publicznej, mówi się właśnie teraz o tym, chciałbym podkreślić, że, że zredefiniowane lekcje religii mogą stać się podstawową formą alfabetyzacji religijnej, kulturowej i aksjologicznej społeczeństwa, w której uznaje się normatywność własnej tradycji, nie jakąś unifikację, a zarazem konfrontuje się ją z obiektywnie przedstawioną aksjologią i wykładnią rzeczywistości propagowaną przez inne wspólnoty. Lekcje religii jako wsparcie edukacji obywatelskiej i przestrzeń rozmowy o wartościach kulturowych mogą stać się fundamentem rozwoju społeczeństwa pluralistycznego jako pojednanej różnorodności. Już konkluzja. Konkludując, można stwierdzić, że z perspektywy chrześcijańskiej edukacja urzeczywistniająca Polskę wielu kultur jest sui generis edukacją ekumeniczną. W dwa tysiące trzecim roku Kościół Ewangelicki Niemiec wydał kolejne memorandum edukacyjne Miara Człowieczeństwa. Jego głównym celem było ukazanie perspektywy ewangelickiej w dyskusji nad kształceniem w społeczeństwie wiedzy, która między innymi jest związana z rewaloryzacją kształcenia ekumenicznego i międzykulturowego. Czytamy tam: kształcenie, jakiego potrzebujemy, nie powinno być rozumiane wyłącznie jako reakcja na globalizację, ale jako inicjatywa globalizacji o innym obliczu. W istocie jednak oczekuje nas wyzwanie, którego strukturalny charakter zaledwie sobie uświadamiamy. Interkulturowość jako wewnętrzne nastawienie w społeczeństwie. Zadanie to jest trudne, gdyż dotyka głębokich poziomów. Nie jest bowiem łatwo odnosić się do innego w jego inności, do obcego w jego obcości, dopuszczając zarazem to, co odmienne. Podsumowując, możemy stwierdzić, że wielokulturowość była wpisana w historię naszego kraju. Polska wielu kultur to jednak nie tylko fakt historyczny, lecz również współczesny i zarazem wyzwanie dotyczące przyszłości Polski i Europy. Wielokulturowość nie jest czymś danym w sposób aprioryczny, lecz zadanym. Współistnienie i rozmowa kultur, a nie konflikt kulturowy, wymagają kształcenia umiejętności dyskursu, jak i etosu postrzegania innego w jego inności i dopuszczenia tego, co odmienne. W Polsce wielu kultur kształtowanie interkulturowości jako wewnętrznego nastawienia w społeczeństwie nie jest jednak możliwe bez udziału reprezentantów głównych normatywności, a mianowicie kościołów. Realizując tego typu działania, wyrażają wtedy one ewangeliczną ideę pojednania, a jednocześnie przyczyniają się do budowania społeczeństwa obywatelskiego. Dziękuję bardzo za uwagę.